Nowemu selekcjonerowi Janowi Urbanowi gratulujemy i życzymy powodzenia, ale skupiamy się już na łódzkim podwórku, bo tutaj będzie się działo całkiem sporo. Krzysztof Sędzicki, witam Państwa w programie Sport, Sport, Sport. Zaczynamy.
Nie możemy się doczekać i sobota już zaraz.
Bardzo dużo pozytywnych emocji dzisiaj i mam nadzieję, że takie również będą w piątek.
Widzew i ŁKS zaprezentowane, startuje sezon PKO Ekstraklasy i Betclic pierwszej ligi.
Zawsze tutaj się grało naprawdę ciężko, także zawsze ŁKS to był wymagający przeciwnik dla nas.
Jest nowy trener siatkarek ŁKS-u Commercecon. U nas pierwsza rozmowa. Najpierw jednak zapraszam Państwa do Parku Widzewskiego. Odliczanie do nowego sezonu PKO Ekstraklasy dobiega końca. W sobotę przy Piłsudskiego piłkarze Widzewa zmierzą się z Zagłębiem Lubin, a w środę w Parku Widzewskim miała miejsce prezentacja zespołu, a także strojów, w których na boisku rywalizować będą czerwono-biało-czerwoni.
Kilka tysięcy osób pojawiło się w Parku Widzewskim na prezentacji drużyny przed nowym sezonem. Oczywiście nie zabrakło nowego właściciela Widzewa, Roberta Dobrzyckiego.
Ja też czekam. Oczywiście trochę się boję, jestem trochę zdenerwowany, no bo wiadomo, że było bardzo dużo zmian. Końcówkę sezonu walczyliśmy o utrzymanie i taki był plan, ale tak naprawdę my zawsze myśleliśmy o tym sezonie, który jest teraz, czyli o tym okienku letnim i tym sezonie, który za chwilę się zacznie, więc to jest nasz taki pierwszy test, taki mój pierwszy test też osobiście, więc no, podekscytowany jestem, no ale trochę też się boję, jak to będzie wyglądało od pierwszego meczu. Jesteśmy praktycznie zbudowani, jeżeli chodzi o transfery, jeszcze kilka zostało do zrobienia, ale rzeczywiście w tym składzie ta drużyna będzie grała w takim meczu ważnym pierwszy raz. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
Widzew zaprezentował nowe trykoty, w których piłkarze grać będą w nowym sezonie. To nawiązanie do strojów, w których w sezonie 95-96 Widzew zdobywał Mistrzostwo Polski.
Chcieliśmy też troszeczkę w ten projekt tchnąć nowego życia, więc to nie jest tak jeden do jednego replika. Chcieliśmy troszeczkę dać temu projektowi świeżości, ale no, analogia jest oczywista. Zresztą tak samo jak do drugiego trykotu, który też silnie jest związany z różnymi udanymi meczami, jak chociażby meczem derbowym wygranym 1-4, więc jakby tutaj tych analogii całkiem sporo.
Robert Dobrzycki pozytywnie ocenia dotychczasową pracę dyrektora sportowego Mindaugasa Nikoliciusa.
Budujemy Widzew na takich trochę naszych zasadach, które chcę, które mają nam przynieść rezultat. I oczywiście raz, że rezultat, a dwa, te transfery są też przemyślane, jeżeli chodzi o dłuższy okres. To są zawodnicy o pewnym profilu, o pewnej jakości, w pewnym wieku, więc nie dość, że chcemy poprawić jakość dzisiaj, to chcemy też, żeby te transfery były jakościowe i inwestycyjne na przyszłość. Więc ja jestem bardzo zadowolony, że nie ulegamy presji, ale rzeczywiście jestem zaskoczony tym, ile się dzieje dookoła takiej alternatywy rzeczywistości, co też rozumiem.
W tym okienku transferowym Widzew pozyskał 10 zawodników i chce zakontraktować ich jeszcze 3. Oczekiwania kibiców związane z nowym sezonem są więc duże.
Jakość nam się podwyższyła, szczególnie na skrzydłach. Ogólnie średnia jakość moim zdaniem jest dużo wyższa, kultura gry jest dużo wyższa, więc jakby powinno być na pewno lepiej, ale to nie może, nie ciekawe, jak to się przełoży nam na mecz o punkty. No na pewno co ja bym chciał widzieć to w drużynie, to walkę od pierwszego do ostatniego gwizdka i mi się wydaje, że nawet nie trzeba robić dużej motywacji w szatni, po prostu sama konkurencja pomiędzy zawodnikami powinna wywołać tą sportową taką presję i powinniśmy wyglądać dużo lepiej, jeżeli chodzi o te kwestie motywacyjne. Nie? To jest moim zdaniem podstawa, bo może nam wyjść, nie wyjść, ale motywacja musi być na maksymalnym poziomie.
Nowy sezon Widzew rozpocznie meczem na własnym stadionie. Ich rywalem będzie Zagłębie Lubin. Początek w sobotę o 14:45.
W środowy wieczór Plac Wolności należał z kolei do piłkarzy i kibiców ŁKS-u, którzy także szykują się do startu rozgrywek ligowych, tyle że w Betclic pierwszej lidze. Choć wszyscy w klubie deklarują, że celem jest powrót do najwyższej klasy rozgrywkowej, a pierwszy mecz już w piątek wieczorem ze Zniczem Pruszków.
Mogę powiedzieć jedno, że w tej chwili jesteśmy wszyscy w klubie sfokusowani na wynik. Jest naprawdę świetna atmosfera. Jak słyszę, że nieraz się mówi, że w klubach może nie do końca są pewnie jakieś różne opcje, u nas wszyscy są w jednym kierunku. Wszyscy zdeterminowani, wszyscy w jednym kierunku, żeby rzeczywiście odnieść sukces.
Myślę, że klub w osobie właściciela działu sportu zrobił wiele, żeby wlać nowe nadzieje przed tym sezonem. Wierzę, że pokora i odrobina tego piłkarskiego szczęścia sprawi, że po prostu będzie dobrze. Jeżeli mogę krzyknąć, klubem Łodzi jest!
Przede wszystkim super atmosfera, wszystkie te przyśpiewki, wszystkie piosenki, hymn, naprawdę wielka klasa.
Cieszę się, że w tak licznym gronie kibice stawili się na tej prezentacji i myślę, że jeszcze dodaje nam takiej otuchy i pewności siebie przed tym pierwszym meczem, także bardzo dużo pozytywnych emocji dzisiaj i mam nadzieję, że takie również będą w piątek.
Zrobimy wszystko, żebyście byli dumni z tych chłopaków, żebyście byli dumni z tej drużyny, a ci zawodnicy odpłacą sercem biało-czerwono-białym na boisku.
Z naszej strony jako kapitan mogę zapewnić, że w każdym meczu damy z siebie 100% zaangażowania, 100% determinacji.
Witam wszystkich zgromadzonych ŁKS-iaków.
Wiemy, jaki okres jest za nami, jakie dwa ciężkie sezony przeżywaliśmy razem, ale jestem pewny i patrząc na to, jak wyglądał nasz okres przygotowawczy, jacy ludzie tutaj przyszli, wierzę w to bardzo mocno i jestem wręcz przekonany o tym, że wrócimy tutaj pod koniec maja i będziemy się cieszyć wszyscy razem.
Potwierdziły się nasze doniesienia sprzed kilku tygodni. Przemysław Kawka został nowym trenerem siatkarek ŁKS-u Commercecon. 35-letni szkoleniowiec w swoim CV ma m.in. Eczacıbaşı Stambuł, Chemik Police czy reprezentację Polski i Chorwacji, ale jako asystent. Teraz jednak poprowadzi zespół jako pierwszy szkoleniowiec. 35-letni Przemysław Kawka zaczynał jako statystyk w MKS-ie Dąbrowa Górnicza, a później przeniósł się do Chemika Police. W tym drugim klubie w 2019 roku rozpoczął pracę jako asystent i asystentem był również w reprezentacji Polski i Chorwacji, a także przez ostatnie 4 sezony w Eczacıbaşı Stambuł. ŁKS Commercecon poprowadzi już jednak jako pierwszy trener.
To będzie moje pierwsze wyzwanie. Myślę, że to jest taka naturalna kolej rzeczy, jeżeli ktoś sobie gdzieś tam poukładał jak te szczebelki, to mimo gdzieś tam młodego wieku, jeszcze teoretycznie, myślę, że to już przyszedł czas, żeby podjąć to wyzwanie.
Na pewno pod kątem też czysto sportowym, no to nie ma wątpliwości, że Przemek zna się na siatkówce. Specyfika pracy w ŁKS-ie, jeśli chodzi o całą atmosferę wokół klubu, kibiców, oczekiwania, to jest największa rzecz, którą musi pokonać po prostu i się przyzwyczaić.
Jak zdradził nowy szkoleniowiec łódzkich Wiewiór, rozmowy z prezesem Hubertem Hoffmanem przebiegały sprawnie i panowie szybko doszli do porozumienia.
Zadzwonił prezes Hoffman, odbyliśmy szczerą rozmowę. Jedną potem przyjechałem do Łodzi i też porozmawialiśmy sobie, jak to widzimy, jak to musi być przedstawione według nas. Myślę, że mieliśmy wiele wspólnych dialogów.
Z Przemkiem się już prawie 10 lat gdzieś znamy prywatnie i tak dalej, więc ja też będę mu z całej siły pomagał, będziemy dużo rozmawiać, będę go wspierał.
A kto zagra w nowym sezonie w biało-czerwono-białych barwach? Już wiemy, że na pewno nie będą to Zuzanna Górecka, Lana Szczuka, Weronika Gierszewska, Natalia Dróżdż, Maria Stenzel ani Nikola Jęcek. Klub poinformował na razie, że w zespole pozostanie Angelika Gajer, a po kilku latach wraca do niego przyjmująca Daria Szczyrba. I według naszych informacji nie będzie to jedyny powrót tego lata do ekipy spod znaku przeplatanki.
Choć do startu sezonu jeszcze daleko, łódzkie siatkarki poznały rywalki w fazie grupowej Ligi Mistrzyń. PGE Grot Budowlane zmierzą się w grupie B z Fenerbahce Medicana Stambuł, Igorem Gorgonzola Novara oraz zespołem z kwalifikacji, czyli jednym z trójki Banka Banik Maribor, Las Palmas lub Benfica Lizbona. Z kolei ŁKS Commercecon trafił do grupy D z Imoco Conegliano, Dresdner MSC oraz Ankara Zeren Sport Klubu. Siatkówki na najwyższym poziomie zatem nie zabraknie, choć łatwo nie będzie. Ale to dopiero od listopada. Tymczasem kończymy to wydanie programu Sport, Sport, Sport. Na kolejne zapraszam w poniedziałek o stałej porze, ale myślę, że szczególnie zapraszać nie muszę, bo jak wystartuje Ekstraklasa i Pierwsza Liga, to naprawdę będzie o czym mówić. Do zobaczenia.